Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy jajka marynowane w zakwasie buraczanym. Są bardzo smaczne i aromatyczne. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tych jajek. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Sześć jajek ugotowałam na twardo i teraz przekładam je do czystego słoika. Jajka marynujemy w soku z buraka, można również w zakwasie, tak jak ja mam. Ja mam butelkę zakwasu, tak więc zrobię w zakwasie, ale można również w soku z buraka. Słoik zakręcam i tak przygotowane jajka odkładam na całą noc do lodówki. I tak wyglądają jajka po marynowaniu. Można je marynować jeden dzień, dwa lub trzy, w zależności kiedy chcemy je użyć. Jajka przecinamy na dwie równe połówki. Piękne jajeczka, piękny kolor. No i tak wyglądają przepiękne jajeczka. Zobaczcie, jaki kolor. Jeszcze pachną zakwasem buraczanym. No cudowne. Wystarczy je przyozdobić. No i piękne jajeczka podajemy na stół. Przygotujemy teraz majonez do jajek. Dwie łyżki majonezu przekładam do miski. Do tego jedna łyżeczka chrzanu. Mieszamy. Jajeczka układamy na talerzu. Na wierzch jajek kładę odrobinę majonezu z chrzanem. Po wierzchu jajeczka posypujemy drobno pokrojonym szczypiorkiem. Jajka gotowe mamy do podania. Są przepiękne. Ten kolor po prostu urzeka. Jeszcze ich spróbujemy. Jajka mają przepiękny kolor. Są bardzo efektowne. Mm. Jajeczka są bardzo smaczne. Ten majonez chrzanowy jest przepyszny i leciutki posmak czuję właśnie zakwasu buraczanego. W całości są przepyszne jajeczka. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.